Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy naprawdę bardzo smaczną sałatkę. Sałatkę zrobimy z kalafiora. Jak widzicie, ja mam tutaj niedużą taką część kalafiora z dodatkiem trochę ogórka, dwóch pieczarek, jednego jajka. No i oczywiście damy tutaj trochę ananasa. Sama sałatka z tymi dodatkami, które tutaj damy, jest nie o tyle smaczna, co ten sos, który zrobimy do tej sałatki. Sos zrobimy z majonezu i właśnie z tego soku z ananasa. Także zapraszam na film, bo sałatka naprawdę dość szybka w przygotowaniu, a naprawdę jest bardzo, bardzo smaczna. Od czego musimy zacząć? No w pierwszej kolejności musimy sobie ugotować jedno jajko. Oczywiście ja tutaj Wam pokazuję proporcje na jedną taką porcję, maksymalnie dla dwóch osób. Jeżeli chcecie większą porcję, podwajacie sobie po prostu tutaj proporcje. Wsypuję tutaj sobie łyżeczkę soli, wrzucam jajko i jajko gotujemy sobie na twardo. Jajko mam wstawione, teraz musimy zaopiekować się tutaj kalafiorem i pieczarkami. W pierwszej kolejności, jak widzicie, ja sobie tutaj przygotowałem wodę. Też tutaj wsypię, można powiedzieć, łyżeczkę od herbaty soli. Wodę sobie wstawiam teraz i tutaj i pieczarki, i kalafiora wrzucimy na wrzątek, ale najpierw wrzucimy sobie kalafiora, dopiero po czasie wrzucimy sobie pieczarki. Wodę mam wstawioną, a teraz, jak widzicie, kalafiora tutaj podzielę sobie na mniejsze różyczki. Już Wam pokazuję mniej więcej, na jakie te różyczki robimy. Oczywiście różyczki każdy tutaj według swojego uznania do sałatki przygotowywuje. Proszę bardzo, ja na takie właśnie o różyczki dzielę sobie kalafiora. Kalafiora miałem tutaj około sto gramów, myślę, że nie więcej. Super, kalafiora mamy przygotowanego. Teraz tak, dwie pieczarki. Pieczarki musimy sobie tylko dobrze umyć i pieczarki będziemy sobie wrzucać w całości. A jeszcze musimy przygotować sobie ananasa. Ananasa tutaj wyjmę dwa krążki, a resztę sobie odstawiamy na bok. Będziemy oczywiście potrzebowali trochę tego soku z ananasa do zrobienia właśnie tego pysznego sosu. Teraz tak, woda się jeszcze nie zagotowała, umyję sobie tylko pieczarki i zaraz zaczniemy sobie kroić ogórka. A ogórka będę kroił sobie tylko tutaj na pół i można powiedzieć takie półksiężyce, ale nie za grube. Oczywiście według swojego upodobania, proszę bardzo, ja na takie cienkie kawałki kroję sobie tego ogórka, nie chcę, żeby on w tej sałatce był za gruby. Ogórek pokrojony, właśnie widzę, że zaczęła gotować się woda, więc wrzucimy sobie teraz kalafior. Proszę bardzo, woda się gotuje, wrzucam sobie teraz kalafiora. I teraz tak, jak długo gotujemy kalafiora? No każdy tutaj ma swoje upodobania. Ja nie chcę, żeby ten kalafior był rozgotowany, ale nie chcę, żeby też był twardy. Więc ja te różyczki będę gotował sobie dokładnie pięć minut. Za chwilę ta woda znowu mi się zagotuje, więc po około minutce dwóch dorzucę tutaj dwie pieczarki. A teraz szybko w międzyczasie Pokroimy sobie tutaj ananasa. Ananasa będziemy sobie kroić w takie prostokąciki. Oczywiście ananasa możecie dać więcej, jeżeli lubicie sałatkę naprawdę na bardzo słodko. Super, woda się znowu zagotowała. Jakieś dwie minutki niecałe minęły. Wrzucam sobie teraz pieczarki. Garnek sobie teraz przykryję i jeszcze około trzy minutki będziemy to wszystko razem ze sobą gotować. A nam jeszcze chyba zostało do pokrojenia jedno jajko. A jajko przekroję sobie na pół. I teraz każdą połówkę jeszcze na takie ćwiartki, czyli w sumie będziemy mieli osiem takich części z jajka, ale jajka tutaj teraz nie dodajemy. Jajko dodamy sobie na sam koniec, tak żebyśmy podczas mieszania tutaj tego jajka za bardzo nie zmartretowali. Super, wszystko mamy gotowe. Jeszcze minutka chyba pozostała, żeby ugotować sobie kalafior i pieczarkę. No to możemy zacząć przygotowywać sobie sos. Sos, z czego ja zrobię? Tutaj jak widzicie mam już dwie duże, czubate łyżki majonezu. Tutaj mam jeszcze jeden krążek ananasa, pokroję sobie go na mniejsze części, bo też go tutaj do tego sosu dodamy. Mimo to, że dodamy tutaj jeszcze sok. Tego soku mam tutaj około sto mililitrów. Dam tutaj teraz odrobinę soli i odrobinę pieprzu. Oczywiście sól, pieprz dajemy tutaj do smaku. I teraz musimy sobie to wszystko dobrze zblendować. Widzę już, że kalafior z pieczarkami ugotowany, więc muszę sobie teraz to odcedzić. Super, proszę bardzo. Sos mamy gotowy. Teraz co tutaj jeszcze zostało? Pieczarka. Pieczarkę musimy pokroić sobie też według własnego uznania. Ja to zrobię też na takie sześć części, albo nawet więcej. O, proszę bardzo. Pięknie. Pieczarka naprawdę pięknie ugotowana. Tak to właśnie powinno wyglądać. Pieczarkę dodaję już tutaj do sałatki. Przerzucam kalafiora. Super, kalafior jest nie do końca miękki. Taki właśnie powinien być. I teraz polejemy sobie to sosem. I teraz tak, sosu dajemy tyle, ile chcemy. Jeżeli lubimy dużo sosu w sałatce, wlewamy sobie tutaj wszystko. Jeżeli lubimy sosu mniej, polewamy sobie tylko łyżką tyle sosu, ile chcemy. Ja sobie tutaj zaczynam polewać. Wleję sobie tego sosu około połowę. Super. Teraz sobie to wszystko przemieszamy. I tutaj nic nie musimy już doprawiać. Oczywiście możecie sobie posmakować, czy czegoś Wam tutaj nie brakuje, ale ja posmakowałem sobie sos. Sos naprawdę przepyszny. Proszę bardzo. Sałatkę mam przemieszaną. I teraz tak, sałatkę teraz przełożę sobie na salaterkę, w której będziemy to podawać i dopiero na koniec dodam tutaj te pokrojone jajka. Proszę Państwa, sałatka gotowa, proszę zobaczyć. I sami widzieliście, nie mamy dużo pracy, aby taką sałatkę przygotować. Na śniadanie czy na kolację sałatka idealna. Jeżeli Wam się podoba mój film, zostawcie łapkę do góry pod filmem, napiszcie jakiś komentarz, jak Wam ta sałatka smakuje, jeżeli ją zrobicie, i zapraszam na moje kolejne odcinki. A w dzisiejszym odcinku to już jest wszystko. Do zobaczenia, cześć!